Paweł! Ła, ła.
Chodźmy dzisiaj do katakumbów, ja nie mam na sobie dresu niestety, ale mam jeansy z piorunującym pośladkiem. Mam nadzieję, że to był ten pośladek.
Chciałem...
I can't wait, po prostu idziemy.
Chciałem was spytać, czy wiecie, co jest dzisiaj za dzień?
Tak.
Co?
Niedziela.
Today is the day when we are going to piwnica.
Jest.
Yes, trochę się boję.
Nie mam latarki, ale mam telefon.
Właśnie, to ja muszę wytłumaczyć. Słuchajcie, dzisiaj jest dzień, w którym wchodzimy do piwnicy. W poprzednim vlogu pokazaliśmy wam z Pawłem tajemne przejście podziemia i wszyscy piszecie, że chcecie zobaczyć, co tam jest. A więc ja się przygotowałem, kupiłem latarkę. Latarka działała świetnie, ale do dzisiaj.
Aha, tu jest. Nie działa.
Przestała działać, także jak...
Ale mam lampion.
<laughs> Ale ja mam też taką lampę L E D, więc będziemy musieli świecić czymś takim wielkim.
Ja wejdę z lampionem. I mamy też świecę.
Damy radę. Paweł, czy to jest twój outfit do katakumb?
Co? Nie, ale z uwagi na to, iż mój pokój jest malowany, nie mogę zmienić mojego outfitu na outfit z katakumbów, więc uznajmy, że to będzie katakumbowy outfit. Idealny, czarny, nikt mnie nie dostrzeże tam.
Czy my mamy mieć jakiś specjalny outfit na katakumbę?
Tak, i ty masz taki spodnie na katakumbę, ja bym taki spodnie ubrał, bo on jest taki jak wężownica i oni się będą ciebie bać w katakumbach.
Ja po prostu chyba założę czapkę i buty i rękawiczki, żeby mnie żaden pająk nie zjadł.
Ja chciałem trykot i chciałem ochraniacze, ale nie mogę ci dostać na strych.
You ready, guys?
Dobra, ja jestem gotowy na katakumbę. Stwierdziłem, że jak wezmę czaszkę, to jak będą jakieś duchy, to się mnie wystraszą i mam okulary ochronne. Idziemy.
Świetnie. Dobra, chłopaki, <laughs> jesteście gotowi?
Tak, ja mam parasol.
Tak, tylko że ja mam różowe buty, ja nie wiem, czy jak duchy zobaczą różowe buty, to stwierdzą, e, nie boimy się go.
To ja nie idę obok ciebie.
<laughs> Nie wiem, ale ktoś musi nieść latarkę naszą.
Ja nie, bo ja niosę parasol, nie latarkę.
Ja niosę czaszkę. Dobra, mogę, mogę się poświęcić, zostawię tą czaszkę.
No po co wam te rzeczy? <laughs>
A ja nie, bo parasol jest potrzebnym narzędziem w katakumbach, ponieważ może mi coś kapać na głowę i ja wtedy mogę się zakryć.
Dobra, trzymaj Dominik Teo, to. I co, jesteśmy gotowi? Nie, ciągle się pytam, czy jesteśmy gotowi, ale wejdźmy już.
Nie, bo ja się... Nie, nie idźmy.
Idziemy, ja idę.
Nie.
Ale czekajcie, co nas może tam czekać?
Wszystko.
Pająki, szczury, zdechłe rzeczy.
Pająki, węże, nornice.
Szczury mogą mieć wściekliznę.
To
Ja tam nie idę.
I nietoperze też
ja nie idę szczura.
Ja idę grać w
Oby
mogą być.
bilarda.
nie było kleszczy. Nie ma tam kleszczy?
Kleszczy chyba nie ma.
To ja idę.
A czemu masz parasolkę? Co ona ci da?
No mówiłem, już tłumaczyłem wam
Pecha dostaniesz
Ej, bo ja się trochę
parasolkę.
tylko.
boję, bo to wszystko...
Parasolka? Nie.
To wszystko wygląda jak z tego... Jak to się nazywało? Nie horror.
Wygląda jakby szedł na solarium.
Nie horror, tylko te...
Escape room?
Nie, jak te, że dziś w lesie nie zaśnie nikt.
A, slasher.
Miła.
No właśnie, to mamy...
Ale słuchajcie, to jest wielofunkcyjne narzędzie.
Mamy tak, że dziś w piwnicy nie zaśnie nikt i nie wyjdziemy.
Ja już nie będę tłumaczyć, po co jest parasol, wystarczy.
A tak tam jest jakiś...
Mia mieliście trzy szanse, żeby zrozumieć to.
A tak tam jest jakiś dwóch braci z wielkimi pryszczami na plecach i będą nas jeść.
No i cię zjedzą.
Jezu, dobra, chodź.
Dlatego ja wychodzę. Jesteście gotowi?
Dawaj. Wow. Dobra, jesteśmy w naszej piwnicy.
Moja lampka.
Wow! <laughs> No i to drugi.
To ja.
Ej, weźmy go tam na dół, zanieśmy.
Nie chcę go tam.
Zostawmy go.
Dobra, podnoś klapę.
Ja się boję, że mi coś tam ugryzie palec, bo tam trzeba wsadzić palec w tę dziurę.
Dawaj, dasz radę. <laughs>
Halo?
Jak tam wyskoczy Samara Morgan, to ja nie wchodzę.
Ej, czekaj, bo to działa tak. Jak krzykniesz, to odpowiedzą.
To była odpowiedź, albo twój głos.
Powiedzieli. Dobra, nikogo tam nie ma.
A. Kto tam wchodzi?
Paweł.
Ty. Filip pierwszy wchodzi.
To, a mogę się tam najpierw zerknąć, co tam jest?
Nie, musisz tam wejść.
Ale czy mnie nic nie zje, jak ja tam stanę?
Ja nie wiem, jak ja stamtąd wyjdę, jak ja tam wejdę.
Czemu tam jest, tam jest jakiś karton?
Słyszysz ten dźwięk?
Mam tam zeskoczyć po prostu?
Ja się boję, no skacz.
No chyba tak, później najwyżej cię wciąg... O Jezu, jakie pajęczyny tam wiszą. Fu! Te pajęczyny są większe
Weź ten
Dobra.
ode mnie.
karton.
Weź ten karton. Kto ten karton tu wstawił?
Skaczesz tam naprawdę?
Uwaga. Schodzę.
Jezus, boję się tego. A, myślałem, że to jest wyżej.
Aha.
<laughs> Ale jajca.
Ej, zimno tam jest trochę.
Myślałem, że tam jest wyżej.
Czekajcie, może wezmę sobie latarkę z telefonu.
Może wziąć sobie latarkę.
Ja nie mam latarki na przykład i co mam zrobić wtedy?
Ja też nie mam telefonu, ja mam lampę.
Dobra, ale to jest lampa z solarium. Jak tam jest?
O, <laughs> ej, o co tu chodzi?
Dużo tam jest miejsca?
Czemu tu jest kibel?
Czemu tam...
A tam jest dużo miejsca, czy nie?
Jaki kibel?
Tak, tam się idzie gdzieś w głąb.
Ej, dobra, to czekaj, ja chcę tam wejść.
Jaki kibel?
Jezu, jakie pajęczyny!
Ej, czy to jest po długości całego domu?
Nie wiem, ale nie widzę końca.
Okej.
Pójdziemy tam?
Widzę rury.
Ja się boję tylko pajęczyn.
Widzę rury i pajęczyny. Czekajcie, ja was nagram od dołu, bo to wygląda śmiesznie.
Ja wchodzę.
Hej.
Cześć.
<laughs> Daj mi tą lampę.
Ale ja nie chcę schodzić.
Daj lampę, ja ją zamontuję i pójdę kawałek.
Ja się dygam.
Uuu.
Czy my mamy tam iść, czy nie?
Rozejrzyj się i ktoś nam powie, czy mamy... O Jezu, to jest takie wąskie tu. Ja myślałem, że to się ciągnie tam w bok.
Czekaj, bo ja nie chcę dotknąć głową pajęczyn.
A czemu masz tam kibel?
Mogę tu sikać jak chcę.
To możemy cię tu zostawić.
No.
Chodźcie. Oj, nic nie widzę.
Dobra, idę. I wchodzę.
Czekaj, poświecę na ciebie.
Tylko parasol mi potrzebny jest tam.
Dawaj.
O, parasol na pajęczyny jest dobry.
Parasol najpierw. No wiem. Wiedziałem, że go wziąć.
<laughs> Nie wiem po co to tutaj.
Jak mam tam skoczyć, jak ja tam nie wejdę z powrotem?
Przecież już jesteś prawie na ziemi.
Nie, ja spadnę!
Jezu.
Spadłem, <laughs> ale jajca.
Nie spadłeś.
Ej, jestem tu.
Ale piorun. Hej. <laughs>
Wow, ale mam się...
Straszne to są pajęczyny.
Pajęczyny, czy chodzi ci o kibel?
Gdzie jest mój parasol?
Tu.
Tego.
Bo ja cię oślepiam chyba.
Ej, dobra, bo ja też bym chciał tam zejść chociaż trochę.
Weź się, czekaj, ale ja tu muszę w głąb wejść.
Ja myślę, że tutaj jest tarantula.
Ej, ale tu są pajęczyny, ale pająków nie ma, więc jak luz.
Nie ma, to chodź.
Idę.
Idziesz?
No tylko muszę mieć miejsce, żeby zejść.
No to masz. Chodź.
Czekaj.
Co to za muszla, która została i czemu tam jest wąż?
Jesteś?
Idziemy?
Ale ja nie wiem, bo nie wiem, co wy tam macie przy...
Dobra, weź ktoś światło i ktoś kieruj światłem.
Ja.
Tu były schody.
To były schody.
Bo tutaj kiedyś ludzie byli.
A, ja myślałem, że ten kibel jest zamontowany, on po prostu leży.
Ja też myślałem, że on jest zamontowany.
Nie, oni po prostu go nie chcieli wyrzucić, więc schowali.
Dobra, idziemy.
Dwa kib... trzy kible? Po co komuś trzy kible? Wow.
A, tam jest ko- Nie, tam nie ma końca!
<laughs> Tam jest
Nie.
Dobra, idziemy.
zakręt. Ale tu są jakieś kafelki.
A co jak na nas spadnie? Ej, czemu nie wziąłem telefonu z latarką?
Nie wiem. Nie wiem, ale mam to, chodź.
Ale mi, mi z tyłu nie świeci.
Ale po co ci z tyłu? Nic nas nie złapie z tyłu.
Aaaa! O, w pajęczyny wszedłeś głową.
Odsuń się.
Eee!
E.
Masz we włosach pajęczynę.
Nie chcę mieć!
Nie masz.
Ale masz.
Mam na, mam na... Całą kamerę mam w pajęczynach!
Fu.
Ja lampę.
Para.
Ej, bo to się tutaj... Tam jest, tam jest gniazdko? Ktoś tu żył?
Tu można żyć?
Ale są płytki, możemy zrobić jakieś te.
Ej, tam jest zamknięty, tam to pomieszczenie jest zamknięte już.
Ej, ale... Czekajcie, czy widać gdzieś tu odchody?
Czyje?
Nie wiem, właśnie...
Nie ma.
Jelenia. Myślę jeleń.
Jest.
No to jeleń tu mieszka.
Oprócz pajęczy to tu jest całkiem czysto.
Możemy tu zamieszkać?
Czyściej niż w twoim pokoju.
Aktualnie tak.
<laughs> Tu jest lampa. Jest gdzieś światło, tutaj szukajcie włącznika.
Czekaj, grzywkę poprawiam, Dobra.
Nie widzę się, bo świecisz. Ej, jest tu gdzieś włącznik światła, widzicie gdzieś?
Nie. Nie ma tutaj światła.
Mógł być na górze.
Jest, zobacz, lampa. Tu są korki całe jakieś, może przez te korki się włączą.
Nie wiem. Dobra, idź tam gdzieś.
Tam leżą jakieś butelki.
Menele tu są. <laughs> Jezu!
<laughs>
A ja mam tylko parasol!
Ja mam tylko pięćdziesiąt groszy.
Ja mam tylko pięćdziesiąt groszy.
<laughs> Ej, nie wiem co będzie tutaj za rogiem. Cykam się trochę.
Ej, ale jak tutaj coś będzie łaziło, to my nie mamy jak uciekać nawet, wiecie o tym?
Na klęczkach.
Chodź tu!
Ej, coś tam jest.
Ej, zamyka nas ktoś, tak?
Kasia nas zamyka!
Co? Poświeć. Co?
Okej.
Nie.
Zamknęli nas?
Kasia nas wystraszyła i nam zamknęła drzwi prawie.
Już nie wrócimy.
Dobra, to jest wywalone. Idziemy. Chodźcie.
Aaaa!
A! Nie zamykajcie, bo to nie ma światła żadnego.
Dawaj, poświeć mi tam.
Co? Ej, tu coś jest, patrz. Nie, to nic.
Dziura, odwiert.
Ale nie proszę dalej.
Chodź!
Tam ktoś pił Pepsi.
Tam ktoś pił Pepsi, ale jajca, lokowanie. Ale nie wsadziliśmy na tego Pepsi, żeby było.
I co? Ja tu nie wchodziłem. Tam jest jakaś pompa.
Tam jest butla.
Ale ciągnie się to dalej?
Nie.
Tu, nie, tu już jest koniec.
A tam są jakieś, tam są drzwi.
Ej, czy... Nie, to nie drzwi.
A co to?
Rura.
A to nie ma.
Ej, czy nie jest to i tak strasznie?
Ale nas straszą, ja im zaraz dam.
Ja nie wiem, co tam się dzieje.
Jestem cały w pajęczynach.
Karolina, słychać twój śmiech, wydałeś się.
Idę tutaj.
Oła. Ej, tutaj jest jakaś przesyłka nieodebrana. Patrz.
To pewnie kurier zostawił.
Ej, faktycznie.
To, to mój kurier z Zalando tutaj właśnie skończył.
<laughs> Ej, czyli to jest mniejsze niż myślałem.
No ja też myślałem, że jest trochę większe.
Poświeć na Dominik.
Ale ta butla wygląda śmiesznie, jak taka świnka.
Poświeć się na was.
Nie sądzicie?
O. Co?
No.
Że ta butla wygląda jak świnka.
O Jezu, ale moje nogi już nie wytrzymują.
No. Świnka Peppa.
Jak skarbonka taka.
No.
Ej, ale jest całkiem dużo miejsca na trzymanie niepotrzebnych rzeczy.
No, możesz tutaj wrzucić.
I nie, niepotrzebnych ludzi.
Oni nas tam cały czas próbują zamknąć.
Dominik, wsadzę się tutaj.
Co to jest espa? To jakaś pompa. I słoik. Na co tu komuś słoik?
Po co tu jest Pepsi? Jakby nie ma...
Po co tu jest pompa?
Zamknięto nas.
No i koniec, tyle byłoby z naszej YouTube'owej kariery.
Utknęliśmy. Utknęliśmy w piwnicy.
Ten materiał się nawet nie ukaże, jak jesteśmy tu zamknięci przecież.
Czy jest tutaj dopływ powietrza?
Nie.
Nie.
To nie oddychaj moim powietrzem, bo ja się uduszę.
O fu, jaka pajęczyna!
Tu jest pompa z filtrem. Czy tu jest gdzieś basen ukryty? Czy to...
Mamy basen?
Ej, chyba że to jest nad tym. Może to jest do fontanny w bilardowni.
A możliwe.
A no, to możesz odkręcić.
Ale czekaj, bo my teraz jesteśmy pod kuchnią.
Pod kuchnią?
W korytarzu naszym jesteśmy, ale ty jesteś pod kuchnią.
Okej. Ej, duszno.
Czemu nam zamykają?
Duszno mi się tu robi.
No bo Dominik oddycha za dużo.
<laughs> Dobra, wracamy stąd.
<laughs>
Ale tam są jakieś, tam jest wejście
<laughs>
Ale masz pajęczynę we włosach!
chyba. Uuu.
Co tam? Nie, to jest rura, już <laughs> się obczajałem.
A, dobra, bo to wyglądało jak drzwi. Dobra, wychodzimy?
Dobra, idziemy. Tu już nic nie ma ciekawego.
Wracamy.
Wychodzimy.
Tak, bo może lepiej idziemy.
<laughs>
Jak mam stąd wyjść?
Nie wiem, bo stoją na
Patrz, nie można.
Czekajcie.
A!
Zastawili nam czymś drzwi.
Zostawili nam drzwi, nie wyjdziemy.
Nie da się.
Jak to?
Nie chcę umrzeć w podziemiu.
O! Mam!
Dominik, czemu masz różowe majtki?
A bo lubię. Do butów.
<laughs>
Dobra.
Super, to jest stylizacja doktor Style, majtki pod buty. Pamiętajcie.
Chodźcie już.
Dobra, wychodzę.
Czuję tylko kurz w powietrzu.
Dobra, zamykam, zamykam was. Zamykam.
Fu, fu, nie zamykaj mnie. Tam jest tyle kurzu.
Daj lampę.
Filip, ty idziesz, czy co ty robisz?
Idę, ale czekam, aż wyjdziesz. Śmierdzi tu.
Ja nie wiem, jak mam wyjść. Fu, coś mi się zgubiłem.
A, do oka mi coś wpadło.
To nie ja.
To pewnie pajęczyna.
Paweł mi zrzucił do oka coś.
O, ciężka to była wyprawa.
No.
O fuck.
Ech. Zamykamy.
O Jezu, nie.
Dobra, jak wrażenia?
E, już więcej nie idziemy tam.
Super.
O, masz pajęczynę na mikrofonie.
I wiem na przykład...
Co?
Jest tam dużo pajęczyn, nie ma powietrza, jest butla, która wygląda jak świnia i ktoś nas chciał zamknąć.
Nie.
Tyle.
Ale kto? Piszcie w komentarzach.
Przynajmniej e, nikt tam nie mieszka, ani żadne zwierzęta, ani żadni
Nie, jestem
Tego nie wi- to nie
ludzie.
spokojniejszy.
Przecież były butelki, butelki, więc <laughs> zalęgły.
wiadomo, bo tam... Tak, były butelki, były paczki.
Ale zobacz, były butelki, ale nie było jedzenia, więc nikt tam nie żyje, więc nie muszę się bać.
Bo może już zostało zjedzone.
To teraz przyjdą nam do lodówki zjeść.
No tak myślałem, że ktoś mi kradnie z lodówki.
Trzeba zamknąć drzwi.
Ale tam jest...
Już.
No dobra.
Co ty, Dominik, niesiesz?
Idę malować, mogę cię oblać farbą. Żartowałem. Idę malować.
Słuchajcie, wyprawa do podziemi odmieniła moje życie. Ja teraz jestem w swojej garderobie, ponieważ w sumie nie wiem czemu. Po prostu czuję się tu... Czuję się tu spoko, jest tu przytulnie, nie wiem, jest tu jakoś tak... Taki klimacik, czuję się, jakbym był u siebie, <laughs> więc e, fajnie podoba mi się tutaj. Ale, bo mamy jeszcze jedną rzecz w tym domu. Jest to strych. Jest ten strych w pokoju Pawła, to całe pomieszczenie, ale na tym strychu są jeszcze dwa strychy, z czego jeden strych to jest takie tylko dobudówka, a drugi strych to się wchodzi jeszcze po drabinie. I e, <laughs> mogę wam to pokazać. Tutaj w ogóle mój pokój już zaczyna jakoś wyglądać. Postawiłem sobie wczoraj ledy. Wieczorem to fajnie wyglądało, więc jak będę nagrywał jakiegoś vloga wieczorem, to zobaczycie, jak tu fajnie to no L E D tu to świeci. Ale muszę go jeszcze poprowadzić w całym pokoju. Tu jest mój pieseł. Halo, pieseł? Hej. E, I tam jest ogród, ale co ja wam będę pokazywał? Chodźcie po ten strych. A więc tutaj się wchodzi do pokoju Pawła. On ma aktualnie remont, w sensie malowanie ścian. Już chyba pomalował, więc chodźmy tutaj. I tak, to jest ten strych, o którym wam mówiłem, o którym już wam pokazywałem w poprzednim filmie. I okej, tutaj nothing scary. Paweł tu robi sobie swoją garderobę. Wieszaki, jakieś buty. Ale tutaj, <laughs> moi drodzy, tutaj jest wejście na jeszcze jeden strych. I na tym strychu, jak otworzyliśmy tylko te drzwiczki, to wyleciała kupa. Więc są tam jakieś zwierzęta, ale jak to się otwiera? O matko. Nie chcę, żeby na mnie wypadła kupa. Pokażę wam tylko o tu. <laughs> Więc to jest kolejne miejsce, w którym nie byliśmy w naszym domu i nie wiemy, co tam jest i nie wiemy, czy tam coś nie żyje. Piwnicę już sprawdziliśmy, ale co jest na strychu? To pozostaje zagadką. Chyba że bardzo będziecie chcieli zobaczyć, co tam jest, to wtedy się wybierzemy. Zrobimy naszą wyprawę we trójkę znowu na strych i sprawdzimy, co tam się kryje. Dominik, no. Łap kamerę. Nie! Filip!
Jesteś nienormalny.
<laughs> Idę to Pawłowi zrobić.
A jakbym nie, nie, on nie złapie, nie rzucaj tej kamery. Nie, wracaj tu, nie. Nie, bo Paweł nie złapie, on puści ją. Good morning, my neighbors.
Nie mamy neighbors.
No właśnie, dlatego nikt nie...
Ale mamy za to meble ogrodowe.
Dlatego nikt nie odpowiedział. Co to są za meble ogrodowe? Jeszcze nie są zrobione, ale będzie to pięknie wyglądało.
Słuchajcie, <laughs> kiedyś na... Ale mam zakurzony aparat, dopiero teraz widzę po tej piwnicy.
Patrz, ale można tu...
O nie, nie wchodź na to, to się źle skończy. Oj, oj, oj.
Można twerkować.
Twerk that ass for me. Twerk that ass for me.
Dobra, się boję.
<laughs> Co?
Dobra, Filip, stój, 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 stój. Robimy challenge. Musisz wejść do domu z zamkniętymi drzwiami.
Okej. To ja idę szukać kotów.
No chodź, żartowałem.
A, stęsknili się za mną.
Tak.
<laughs> Otwieraj. To ja idę.
Filip!
Czego?
Masz challenge, musisz wejść tędy.
Ja nie wchodzę, idę kotów szukać. Przeszedłem się po ogrodzie, ale nie widzę nigdzie kotów. Niestety, chciałem wam pokazać jakiegoś. Tu w ogóle mam oczko wodne, o którym <laughs> już wspominałem, ale w którym nie ma ryb, ponieważ koty właśnie wyjadły. Są tylko jakieś robaczki, które wyglądają jak żaby. No jak ja mam wejść, jak jest zamknięte?
No dobra, już chodź. Nie będę taki.
<laughs> Co to za challenge, jak drzwi zamknięte?
Ja taki zrobiłem challenge.
<laughs>
Wejdź do zamkniętego domu challenge. Wkręcę ich w challenge dwadzieścia cztery na słodko. O, jest Filip. Proszę.
Co to jest?
Żelek dla ciebie.
A ty coś mówiłeś, że wkręcisz nas jakąś przekąskę.
No, że wam dam przekąskę i wkręcę was w challenge dwadzieścia cztery H na słodko.
A, tam.
A gdzie Paweł? U ciebie? Czy ja mogę pokazać swój pokój, bo już masz prawie gotowy.
Mhm. No już.
Mogę, to idę.
Wow.
Pięknie. Oj! Na boku się ciężej to robi, ale da radę.
Dajcie znać w komentarzu, czy wy jak robicie naleśniki, to też tak robicie. Eee, fu, o Jezu, fu!
Mm. Co to będzie za film? Jest to jakiś challenge dwudziestoczterogodzinny. Możecie tutaj zgadywać, zobaczyć, czy komuś się uda zgadnąć.
Jak ja mam to zjeść? Oddaję. Nie miałem jak zjeść i nagrać się jednocześnie.
Dziękuję bardzo. O nie!
<laughs> Fire!
Zapomniałem! Nie! Nie! Zagadałem się i... Co się z nim dzieje? Czemu tak się dzieje?
Coś jest nie tak. Czemu płyta się pali? Pokaż spód tej patelni.
Jest okej.
Jest okej.
Tu jest coś brudne chyba, ale mój naleśnik idzie tutaj. Trzeba zrobić nowego.
Zlewa? Trzeba go umyć?
Nie, <laughs> trzeba zrobić nowego. I ja ustawiłem na dziewiątkę, bo nic nie dawało, ale jednak chyba... Mm, tak.
Dziewiątkę? Ty głupi jesteś?
No bo zaczęło...
P to przypalenie, a dziewiątka to jest zaraz przed przypaleniem.
P to jest power boost, a nie przypalenie.
P to przypalenie.
Dobra, będą dwa naleśniki albo trzy. Trudno.
Idę!
Hi, sister!
Nienawidzę cię, Filip, nienawidzę cię.
Gotcha!
Nienawidzę cię i zniszczę ci życie. <laughs> Zniszczę ci życie, zobaczysz. Ja zakopię ci kota.
<laughs> To obietnica czy propozycja?
Nie, nie zakopię ci kota, bo lubię koty jednak. Co?
To obietnica czy propozycja?
Obietnica, napluję ci do kanapki.
O, mniam.
Nie.
<laughs>
Bo ja dzisiaj nagrywam, że na słodko jem i mam całe dwadzieścia cztery H na słodko, ale nie trafiła ci się biała czekolada, ani połowa innych rzeczy.
Daj.
Paweł się obraził. Powiedziałem, że klękał jak piesek. Zasnął. Dominik zostawił patelnię na czwórce.
Okej, okazało się, że e, zostawiłem patelnię i ona się cały czas smażyła. W każdym razie była na czwórce.
Dobra, Paweł, przyszliśmy tutaj, ponieważ...
Co?
Łap kamerę. Złapał.
Złapałem. Mogłem ją puścić, ale szkoda by mi było kamery.
Dobrze, moi drodzy, także na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że vlog wam się spodobał. Sprawdziliśmy, co jest w piwnicy. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, co jest na strychu, to piszcie w komentarzu.
Tak. Kciuki w górę.
A bo jeszcze strych, zapomniałem.
Ja pokazałem trochę strychu, więc...
Zapomniałem tego strychu.
E...
Jezu, Filip, masz takie sekretne y, miejsca w chacie.
Secret miejsca w chacie, dokładnie.
Więc zobaczymy, jak to będzie. Trzymajcie się, oglądajcie nas i pa pa.